I zaczynamy nowy. Dzień dobry. Bo za długo było.
Zaczynamy no.
Sesja nagrywkowa, żeby nie było za długo. O, dwa streaka, ale tam dałem te góry północne. Och, czutka poszła ładna.
No, chłop co dał.
Co dał? Widzowie tam lajka dajcie za poprzedni odcinek i w tym też możecie dać. Nie musicie. Znaczy musicie, nie żeby coś, ale...
<laughs>
Heh. Heh. Ła.
No, tak to jest właśnie. Jak tam wam widzowie idzie ostatnio, drabinka rankingowa, pochwalcie się.
Pochwalcie się jak tam, jak tam. Czy wyszliście już z tego golda? Heh.
No, u mnie ostatnio takie wzloty i upadki.
Ajajaj, sinusoida.
Zdarzyło się, zdarzyło się nawet siedem gier z rzędu przegrać.
Oho, a potem zdarzyło się osiem wygrać.
No, też tak się zdarzyło.
O.
Różne rzeczy się zdarzają. Mamy kolegę z Wysp Dziewiczych chyba i kolegę z Myanmaru, czy z Birmy, jak to woli. I to jest N M P Z.
Birmy, co tu mamy? Mamy tak, niemieckie te bolardy. Z bomby kolega. Chociaż to może być... Hmm. Z niemieckie na pewno? Z jakimś zakrąglonym u góry?
No chyba nie jest Lowcam. To jest Lowcam? Chyba nie. <laughs> Kurde, nie wiem, tu gdzieś.
Nie wiem, idę tu gdzieś.
Na środeczek.
Aha, środeczek centralnie pomiędzy.
Jak zwykle.
Jak zwykle. Myanmar. Oho, spam. Peru.
O, ale lokacja.
Góry północne.
Takie kamieniście.
Mm-mm.
Kamieniście, brachu. Coś też klikłeś?
Kamieniście brachu.
To ja idę gdzieś... No, znowu.
Kamieniście brachu. Północ zawsze oddaje. Oj, tym razem nie dało.
No.
Mój kolega tak blisko. Spoko, multimerchantujemy kolegów tutaj.
Tak.
To dokładnie.
Dobrze, Nowa Zelandia.
Polska.
Południowa wyspa. Tymi płotkami. Dużo drzew.
Dużo drzew. Dużo drzew. Nie wiem.
Klikał tutaj.
Timaru. Jest prowincja tam, Timaru.
No.
No. Południowa wyspa.
No to nie wiem, czemu nie dać północnej.
No, południowa to była przecież.
No, według mnie tak.
<laughs> Według mnie tak.
Eee, dobrze. Co tu zrobić?
Dobrze, mamy tak.
Czy to są Niemcy?
Są pola.
Czy to są Stany?
Nie wiem.
Czy to są Niemcy? Czy to są Węgry?
Stany Niemcy hedge.
To jest Polska?
Czy to jest Francja?
Nie wiem, hedżuję na Europę Centralną.
<laughs>
No.
O, no, dobry.
Czy nie Stany? Tak, tak to leciało takie, ten no, budynek z tyłu taki podłużny był.
Hedge. Ej, chłop nam, popatrzcie, chłop nam zadał damage. Ja byłem chyba pięćset kilometrów bliżej. Oj, chodzi. Meksyk.
Co to za bolardy? Co to jest za słup?
Ale sucho tu jest.
No.
Argentyński? Nie.
Argentyński?
Nie. Wiem.
I z dziurami jakie? To nie jest Turcja?
<laughs> W sumie też by mogło być. To ja idę tu jakiś hedge na Boliwia, Peru, Argentyna robię.
Tak. <laughs>
No, Chile. Czy chilijski. A żyjemy? Żyjemy? Żyjemy, kurwa. <laughs> Są problemy, powiem ci.
Oj, chyba nam spadnie ten win ratio na N M P Z z trzydziestu procent do dwudziestu ośmiu procent.
Czyli... Spokojnie, mamy tak. Północna Szwecja. Chłop z bomby idzie. Idę pod lulę.
Hmm.
Chłopy na push grają. No, dziękuję.
No.
Nie ma flawlessa. Byczki.
Spokojnie, my to wygramy jeszcze.
O, dostajemy jakieś kurwa. O, no. U S A. To jest Winnipeg.
A, kanadyjsko wyglądają te domy.
Mój drogi. Winnipeg jak nic. Ja ci mówię to teraz. Centrum Winnipeg. Robię pięć K. Nord jedziemy. Trochę Northwest. Tu jesteśmy. <clears throat> O, Ottawa, Toronto obstawiam. No ale warto tam gdzieś polecieć. O.
No gdzież no to jest w ogóle?
Quebec City. <laughs>
Dis, Disraeli.
Izraeli? Izraeli?
Disraeli.
This?
To połączenie dwóch rzeczy kontrowersyjnych.
A co? Dwóch <laughs> rzeczy kontrowersyjnych.
Dobra, Nowa Zelandia, znaczy Nowa Islandia.
Nowa Islandia. New Iceland.
Poleci na centrum Półwysep.
O, Uwis Epic. O, będzie tu. O nie.
Jednak rękawik.
Czemu zjebał tak w wodę?
Czy nie zdążył zmienić?
Trolling tutaj jest uprawiany.
No nie. Holandierka, czyli do skipu runda.
Czy Luksemburg? Nie.
Nie.
Holanderka.
Niderlandy, Królestwo.
Skip. Pięknie.
Nijmegen.
Nijmegen. Ej, tutaj byłem gdzieś. Emerich tu jest tu.
No. Ty czemu nie poznałeś?
Zevenaar. Och, nie poznałem niestety. Dawno temu to było. Żółte pasy.
Jeśli. Dobra. Jordania czy Izrael?
Czarne auto, no. Ja, kurwa, ja w R P S przybliżyłem.
Chyba Jordania.
Idę Simona Mann. Kurde, Jordania, no.
Może ja dam bardziej tak tu.
No, tak, tak, wiesz.
Palestyna, Izrael i Jordanię.
Hedge, no.
No.
Oho. Chyba G G. Czy nie?
Aż tam nie było takich gór, jak tam są.
Nie.
A jeszcze nie.
Dobra.
Dobrze. No to małe kraje.
Dobra, cztery i pół. Teraz robimy. Robimy to. Robię je. Rosja, dziękuję.
No.
Nie, to jest Finlandia, o nie.
Szwecja, jak już.
Szwecja jak już.
Południe Szwecji.
Czemu południe? Nie jest po...
Nie wiem czemu. Bo coś trzeba kliknąć.
Sztokholm, środek.
Coś tak na boku dał wszystkiego.
<laughs> Na boku wszystkiego.
O, no pięknie.
O.
Południe Szwecji. Weź im tam pyknij za tysiąc czterysta, ładnie. To dwa tysiące dziewięćset musisz im.
Dobra, teraz trzeba pięć ka zrobić.
dwa tysiące dziewięćset trzydzieści musisz machnąć. Proszę bardzo.
Dobrze, Austria.
Czemu Austria?
Czy Węgry?
Czy, czekaj, Łotwa ma chyba białą obramówkę na tych znaczkach, czy Litwa?
Austria? Czekaj, dwadzieścia jeden ten. To to Węgry chyba bardziej.
Czy ja tu przy granicy? A to i tak gówno da.
Okej, Węgry nie mają takich strzałek jak my? Bo to są na odwrót. Nie, to mi to wygląda na Węgry, ten znak. Ja idę na pełnej bym Węgry poszedł.
Na pewno. O! O!
No kurwa, taki muszą być Węgry akurat teraz.
Akurat teraz, nie? Jakbym dał z drugiej strony, to byśmy wygrali, nie?
No jakby to było norm gdziekolwiek indziej na Węgrzech, to byśmy wygrali.
No jest.
Dobra, Indonezja, Sumatra.
Kalimantan południowy.
Też czekaj. Chyba, że to jest Malezja?
Malezja. Malezja tutaj, Kedah.
Malezja czy Indonezja?
Ciężko stwierdzić.
Co wy widzowie myślicie?
Ja idę Kedah.
Malezja chyba jest, jest czarny, czarny jest naklejka na słupie.
Dobra, oni nie wiedzą. <clears throat> Ty dowidzisz tu czarną naklejkę na słupie? Bo ja nie dowidzę.
No jak sobie zmniejszyłem okienko, to zobaczyłem.
<laughs> Oho, Kedah to jest. Robię pięć ka i chłopów nie ma. Patrzcie, widzowie. Dziękuję.
Jest.
Dziękuję, widzowie. Na trzysta pięćdziesiąt dziewięć H P.
A, nie, nawet kraju nie poznali.
Ty, aż mi się streaming włączył, lol.
No, dawaj streama. Idę i widzę linka.
Streama.
No dobra, no chyba tysiąc trzysta dzisiaj bijamy.
O, no dzisiaj, kurwa, idzie to. Sesja nagrywkowa bardzo porządna. Mamy dopiero dwudziestą drugą osiem, widzowie, więc jest jeszcze czas. Zyskaliśmy ile dzisiaj już?
Jaki na to czas?
czterdzieści elo gdzieś już?
No, tysiąc sto dziewięćdziesiąt mieliśmy.
O, no to ładnie. czterdzieści dwa elo. Idziemy po czempiona. Czempiona zrobimy.
Czempionat.
Co dwie głowy to nie jedna. Heh.
Nie.
Mhm. Dobra, koledzy mamy. Maryland Lover. Team Champion.
Maryland Lover.
Trzeba pomachać kolegom. N M P Z. Mamy tak.
Oj, N P Z.
Meksyk.
To jest Meksyk. No.
Sonora. Ja bym w Sonorę walił z bomby, ale to...
Czy to są Meksyk? Czy to są Stany?
Czy to jest R P A?
Ten rynsztok taki meksykański chyba bardziej.
Dobra. Idę za sercem, nie za rozumem. Pierwsza runda.
Gdzieś jest? Patrzymy na... Aha. Ja poszedł Stany.
No to idź, idź. No to idź.
Nevady.
You, Nevada.
No. <laughs>
No. Co to?
No to za lokacja.
Peru.
Peru. Taki trójstyk wszystkiego.
Trójsty grani.
A i tak to jest z tym N M P Z.
Ah.
Dobrze, to jest czarne auto.
Co tak z bomby?
Poszedł.
Co to jest? Peru? Boliwia?
Czarne auto to chyba Peru.
Argentyna. Może Argentyna też.
Ja, ja idę w Peru.
To ja Argentynę dla pewności.
Tutaj.
O,
Wow.
wow. Co chłop zrobił? Chłopy tak puszują.
Co chłop kliknął?
M MK taktyka, widzę.
No tyle mają z tego puszowania, że ich ciśniemy.
Hehe. Ciśniemy.
Dobra, francuski znak.
Włos... Francuski.
Albo włoski, nie wiem.
To idę tu. Przy Włoszech. <laughs>
Ja idę taką Francję właściwą.
Czy... Nie no, hiszpański nie.
Nie, hiszpański nie ma obramówki białej.
Mhm. Kurwa.
No włoski jednak.
Dobrze, dobrze, że dałem tam.
No tak, tak średnio francusko wyglądał.
<laughs> Średnio francuski.
Dobrze. Java taka płaska jakaś, czy Filipiny?
Ja idę Filipiny, komituję. W Cebu środek. Możesz iść Java.
Te palmy mi nie wyglądają indonezyjsko, ale tam Java. To jest Tajlandia w sumie. No właśnie. <laughs> Za późno pomyślałem. O, pięć ka zrobił.
Pięćka zrobił.
No, to tych palm nie ma w Indonezji. Za późno się skapłem, że to może być Tajlandia.
Ajajaj.
E, Dania.
Dania. Ale pushing to jest.
Zaraz idę w Tajland.
Chłopy tu z bomby widzę. Nie dają czasu na zastanowienie.
No, zaraz ich tam zmerchantujemy.
Merchantuj ich. Tak jak ostatnio.
Zaraz ich wy, wykupcujemy.
Mhm.
A, a żem spieprzył z tą Tajlandią.
Multimerchanting. No, kurwa, ta Tajlandia to troszkę...
Niestety.
Ale kto by się spodziewał?
Dobra, to jest, to jest Malezja dalej. Tam nie ma czwartej geny, gdzie jest.
Nie wiem gdzie. Tu idę. No co chłopy?
No właśnie, idźka hop robi.
Chłopy, jesteście nagrywani, chciałbym powiedzieć, także ja bym się bał.
No, kameruje.
O, to się kameruje.
Mm, dobra, okrągłe słupy, kukurydza, São Paulo.
Dziękuję.
Albo niżej dam.
Krągłe słupy kukurydza São Paulo. O, byłeś tam.
A, akurat tam miałem idealnie, no.
Mm. Dobra.
Jakie pięćset, co? Przecież to był tyle, co ty od tego.
Dobra, nie mamy okrągłych słupów.
Oho.
Ekwador. Nie no.
Nie, nie, jest Indonezja.
Indonezja.
Nie as asymetryczne słupy. Kalimantan zwykły może? Chyba tak.
Chyba hedge wodę, no co ci powiem.
Nie no, idź Sumatrę. Sumatrę idź. Sumatrę, nie Java.
Dobra, no to już chuj. No byłem tu, na tej wyspie, kurwa, stałem, tu Belitung. Pojebie mnie.
No. Żeś postał.
Byłem bliżej. No, idź, idź, Sumatrę.
No to dałbyś Sumatrę, byłbyś jeszcze bliżej, gościu.
<laughs>
Dobra, te są gdzie? W te strony są w Litwa.
Litwa?
Litwa. Litwa.
Litwa. <laughs> No, masz Litwę.
Łotwa? A tak, Łotwa, dobra, sorry. Litwa ma te daszki.
Daszki. Kurwa.
Nie tak to jest takie mety, co się stawiają raz na pół roku.
O, to jest ciekawa lokacja.
Hmm, woda na south, na południe, droga do betonu. Coś mi to leci indonezyjsko.
O Filipiny może? Nie wiem.
Może.
Wiem, nie, tę drogę to dam tu.
Nie wiem co. Nie wiem, co to jest.
Albo na Sulawesi sobie dam, ale nie zdążyłem sobie. To jest!
Ło, panie!
Mamy to. Multi-merchanted.
Co jest multi-merchanted?
<laughs>
Ale czutka, co się dzieje?
Zbyt łatwo.
What the fuck? Drugie miejsce już, awans.